Ajajaj, lepszy trade mam tym razem. Mm-hmm. Jak nie dostanę na trzy generacje, nie dostanę znowu kurz, a są tylko dwie jednostki na tym goldmine, to normalnie odśpieję. Pierwszy, pierwszy raz jest. Mm-hmm. Mógłbym iść tak. No zebrałbym raczej całe, całe podziemia w tej sytuacji. A raczej plus też. Musiałbym zebrać to, zebrać to, skoczyć tu i siema. Moja konkubina mówi, że drzwi są za prawym wycięciem w grzywce. Ty, ty, ty. Taktyka. No i zbiorę to tam, portal, kuszy i jedziemy. Nie wiem, czy będę zajmował zamek po wyjściu, bo mój castle powinien być tam prawdopodobnie, nie? Mm, piękna delka. Nie no, kurna, D J na rabacie to jest... D J na rabacie to jest klątwa normalnie. Jak D J ma mniej ode mnie w chuj punktów, to zawsze przepierdolę. Na D J-a się tylko gra jak ma punkty. Nie ma innej opcji. Na D J-a się gra tylko jak ma punkty, bo potem, bo inaczej to jest klątwa D J-a na rabacie, no. Tam jest jakaś puszka. Mm. Minus trzydzieści ile dostałem? O kurwa. Minus ile trzydzieści dostałem za poprzednią? O, się kurw. Jezus, nienawidzę krasnali moralujących ostatnio. No, denerwuje mnie to. Że jak pójdę do lekarza, jak mu powiem, że mnie wkurwiają moralujące krasnale, to od razu mnie zamkną. Ojej. Minus dwadzieścia dziewięć? Nie, chyba więcej. Nie, bo tutaj też wujka Olkę zobaczyłem, więc musiałem ten zamek przejąć. I w teorii miałbym te trzy kastle. To nie mamy żadnej wizji, nie wiem, jakiegoś poga zobaczyć, coś. Nic a nic. Chain z scrolla, oho. Ciekawe, kiedy go użyję pierwszy raz. <laughs> Ekspert ogień, woda. Klasik, klasik.
Dobra. Trzy gildie w kaslu postawiłem, rzadko spotykana sprawa.
Zmiłuj się. Usuń.
Dobra, jedziemy tak. Nie zapuję, robię tę pseudo, pseudo puszkę. D D, może tam portal tu albo coś, zobaczymy, nie? Berek odda. Wlejcie. Wlejcie to znaczy będzie miał antyberka. Zobaczymy. Nie, ten ogień na startu. Uch i uch. Mhm. Ile razy mówię ci, że ten heroic odcinków na rozwój z magami daje? Nie, Adelaide zawsze mi dobry, dobry rozwój daje. Mm, odpierdoli jej raz na dziesięć gier. Może dwadzieścia. Mhm. I to jest jedna z tych. Mhm. Pam, pam, pam.
I machnął.
I machnął. I poleciał. Mhm. I can do it. Mm, mm, mm. Aha. Okej. No dobra. Mm, no dobra. Pa, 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 pam. Czyli czekaj, byśmy teraz zrobili co? Pewnie zrobimy sobie to. No nie mam za bardzo już co robić. Chciałbym zrobić to. No ta puszka jest co najmniej bez sensu. Żebym robił. Nie wiem, czy nie pójdę po to, żeby pójść tu. Chłop ma na mnie wizję w dodatku. Tragedia. Stary, musisz przepracować to z psychologiem sportowym. Psycha ci siada albo przy, po, żebym skoczył. Musisz się leczyć tak czy siak. Aha, dzięki. Mm, dobra. Tu robiłem. Tak, tu robiłem. Czyli tu zrobimy. Nie wiem, no treasure. Treasure, treasure mały, tragedia. O Boże, jeszcze najmniejszy. Come on. Mhm, mhm, mhm. Dobra, ziemia. Oj, no mam taką armię, że praktycznie na białomie już mógłbym praktycznie robić wszystko. Nie, jakaś topa na kuszach może, nie wiem.
Tu jakby był darmowy level. Na dwa tysiące golda, no niech będzie. Dobra, chcę zrobić to, zrobić to, zrobić to, cofnąć się tu. Żadnego poga na razie nie widzimy, może coś się znajdzie. Mhm, mhm, mhm. Powietrze, scouting na kolejnych levelach, jak wpadnie, może coś jeszcze z tego zrobimy. A kawalerii duel jest, ale nie będę grał kawalerii na... Nie będę grał kawalerii na Stronga, nie ma mowy nawet. Mm, from you. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobra. Tam bardomany. Ziemię mam, tak? Czyli będę mógł się cofnąć po... Czyli mogę się cofnąć po... Stajnie. Mamy ekspres ziemię? Nie, nie mamy. Dobra, tak. I co dopiero w nexcie będę mógł cofnąć, brak, brakło mi expa. Przejebany. No jest straszna bida. Jak mi pan na Finalka z barb z wodą? Barba z wodą w ogóle nie przewiduje widzów, więc nie mam żadnych planów nad Finala z takim czymś. Ale nie zmienia faktu, że jest gigantyczna bida w tej grze. Dobra, hop. Mhm. Ajajaj, ajajaj. O ja pierdziu, razy dwa. Oj, to nie jest dobry dzień na H trzy. Oj, to nie jest dobry dzień na H trzy. To już prędzej na WoWa był dzień. Tu kurczę, nic nie ma pieczone. Zobacz, tutaj nie ma żadnej walki oprócz przy drodze, ale zazwyczaj przy drodze nie ma dużych rzeczy. Aha, szopę znalazłem. Ewidentnie to nie jest dobry dzień na H trzy. No i się nawet na tym Wietnamcu miałem chujowe generacje, nie? Więc ciekawa sprawa.
Jak coś ma się zesrać, to się zesra. O. Tak to właśnie jest w tej grze. Nawet single bolida nie zrobię prawdopodobnie. Również. Tu, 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 tu. Tak to troszkę wygląda. Mm-hmm. Single to będzie tutaj, bym powiedział, na dwóch duelach single to będzie cud miód. Mm-hmm. Mm-hmm. To jest dobre ustawienie? To jest dobre ustawienie. Zastanawiam się, czy nie poszukać większej ilości kur, żeby ewentualnie robić potem oho. Uff, uf, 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 uf. W sumie też bym potrzebował magii do tego. Nie no, skandal. Ulala. Hmm. Dobra, single to jest najwięcej, co mógłbym tutaj wyciągnąć. Ja nawet nie wiem, czy ja singla wyciągnę. Straszny kasztan, co on podniósł? Podnosił kamień. czterdzieści... Okej. No średnio to wygląda. Mhm. Diplo na razie nie możemy. Mąkę. Deka chyba jeszcze mam. trzysta plus dwieście. I w next turze musiałbym zrobić poga. W next turze musiałbym zrobić poga i jednocześnie surowce. Tu, tu. O, jesteś najpiękniejszym streamerem, jaki zawitał na Twitcha. A dziękuję, panie Busiaczku.
Mhm. Mhm. Na razie, host, dobrej nocy. A, źle policzyłem movement? Jak to jest? Miało być trzysta plus dwieście. Wait, what? Miałem pięćset ruchu. Ja coś źle policzyłem. Stąd miałem pięćset. No to teraz to już jesteśmy w ogóle upierdoleni jak stół u Durczoka. Mhm. No. No tak, dobrze, o jest, no bo jeszcze ruch, kurwa, no tak, ruch jeszcze przecież. Oj, oj, oj. Nie, nie, no straszny sralnik mapa. Rozwój też hit. Wiecie co, musiałbym zrobić cycę. Musiałbym zrobić cycę i znaleźć poga. To nie jest zbyt realne. Powietrze zostaje. Mhm. Jest pog, jest pog. Nie mogę, tylko że go nie zrobię. Mam na styk na jednego poga. Na styk. Oh man, oh Jesus. No dobra, klepnąć nie klepnę, nie? Jak to wygląda? jedenaście, sześć, pięć, dziesięć. O matko. I on jeszcze jest redem. Mhm. Oh man, oh Jesus. Biorę to. But tu. D D tu. But, but, D D. O ile się da radę. Potem, nie wiem, zrobić to. Jeżeli zostanę kuszę, no to może topa na kuszach, parę archów i wyjście. piętnaście, jedenaście, dziewięć, czternaście. No nie. Jeszcze to jest bez dwójki Olki. Zobaczcie staty. Jeszcze to nie jest podniesione. Yes. No raczej, raczej to też będzie klepańsko. Czyli co, D J zadowolony na rabacie, przypierdoli sobie szybkie sześćdziesiąt punktów i się rozchodzimy spać. Ja jebie. Dlatego mówię, zaprosiłem go do gry i potem zobaczyłem, że on punktów nie ma. Już wiedziałem, jak to się skończy, no. Jeżeli bym dostał, mówię, no dwa razy kuszę.
Jeżeli bym dostał dwa razy kuszę, no to możemy zrobić po prostu topę na kuszach, tak? Mhm, nie, nie, żadnego, żadnego laścika. Jest złota zasada, że jak H trzy nie oddaje, to się odchodzi od stołu, bo zawsze jak tego nie robię, to kończę potem wkurwiony streama jak osa. Także nie, lasta potem na pewno nie ma. piętnaście, jedenaście, dziewięć, czternaście. No raczej już nie ma liczyć, że się wywali. Aha, on wychodzi jeden trzy jeden strongiem. Aha. Eee, oj, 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 oj. Wyszedł tak ona dyksy, nawet timera nie zjadł na nich. Aha. <laughs> Jak zobaczyłem rabat, wiedziałem, jak <laughs> to się skończy. <laughs> Oj.
Daj, daj, daj mi stópki twe, a będę pieścił i lizał je. Drażnił paluszki, podgryzał pięty, bo jestem przy stopach twych w niebo wzięty.
Mhm. To było w poprzedniej, w tej klasycznej wyrwie pierdziel. <laughs> Ajajaj. Nie mamy szans tego wygrać. Rak kontrolujący mida prawdopodobnie. Jup. No, no to, to tej gry gier z Jarmo, to mnie tak potem kurna gry dojechały. To się w głowie nie mieści. Nie, mogę zrobić małego chaina. Hmm. Moja skarbówka go zgarnęła? To ile on zarabiał? Nie, jak zarabiasz grube... Gruby pitos ogólnie. Nie rozliczasz się z tym, czyli ryzykujesz, że cię wsadzą za kraty, to według mnie jesteś debilem, ale... Ty, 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 ty. Jak zarabiasz, masz zajebiste życie, zarobisz pitos sosu, to... To tam ci różnica, że oddasz powiedzmy, nie wiem, bańkę. Będzie spokojnie spał i cię za kraty nie wsadzi. Mhm. Tyry, tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty, ty. Dostał sześćset tysięcy. Aha. No to to przykład głupiego człowieka, no. Który miał trochę szczęścia.
Zmiłuj się. Usuń.
Nie no jak z... Znaczy chłopiec po breaku, tak? Ja nie mam przyrostu. Chłopiec po breaku, ja nie mam przyrostu. Jakbyśmy to widzieli?
No nie, no topę, tak? To nawet... Uja, ja, uja, ja. No nie wiem, no powiedzmy, że z maną może być ciężko, a nawet bardzo ciężko. Bo mój atak jest zerowy. No to możemy zrobić tak. Czy ja mam tu gildię? Chyba mam tu gildię. Pam, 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 pam. Dobra, ale nie chcę tej nuty w sumie. Mm, nie no, przegraliśmy, no chłop wyszedł kragiem turę temu, ja nie mogę wyjść kaslem, nie mam aniołów, nie mam archów, no to nie ma najmniejszych szans na zwycięstwo tutaj. Moi kochani. On jest tu, tym statem i z armią. Ja bądź się. Ej. dziesięć gemów, aha. Trzymaj się. Może za te dwa tysiące widzę, czy ile? Trzeba. tysiąc osiemset dwadzieścia. To tam dychę za godzinę nawet nie było chyba, tak? Czekaj, teraz jak teraz pomyślałem szybko. Jebane. Ej, takie życie. Nie mam siły. Oho. I chuj. Ta, ta. <laughs> Ta w tle zawsze, ta, ta. Ta, ta.
To jest uwolnienie się od problemów widzów. Nie no. Mm-hmm. Wszystkie fajne rzeczy, które mogłem zrobić wcześniej, dużo wcześniej, schowały mi się tutaj sadgi. Ajajaj. Chłop ma dwa side'y i idzie po mida. <laughs> Ja jeszcze siedzę na wiobie. I gra, gra strongiem, by the way. Oho, to patrzę, oho. Tu, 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 tu. Oj. Never give up. Mm, no, never give up. Powiedz, powiedz, jak to jest, widzu, że na świecie tym. Mhm. Powiedz, powiedz, widzu, jak to jest. Mhm, cały czas. Świat nie wierzył zo. Mhm, świat nie wierzył zo. Na tym świecie łez. Mhm. Świat nie wierzył łzom. No, mogę... Mogę chuja tu zrobić, boys. Mm, już anioły. Za...
K P K gąskę. Mam chaina, nie? Więc średnio. Żeby nie mówić słabo. Ojojoj. Płaczem witasz go. Mhm. Nieustanny gorzki deszcz. Świat nie wierzy łzom. Mhm. Hmm, chowam się, on ma wizję na mnie, I can't. Eee, ta uratuje grę. Nie wiem, co mogłoby uratować tę grę. Na Stronga, który ma dwadzieścia all statu, ma miasto, miasto i bierze właśnie mida. Czyli nie mogę grać nic w tej grze. To lipa. Dobra, czekaj. Hop, hop, hop. Dobra, ciach, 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 ciach. Mm, mm. Nie, pokazywało mi wodospad marzeń next na odtwarzaniu. Wait, what? Nawet to odtwarzanie mnie troluje, klasik. Wyjście na kolcy, wyjście na cyce, wyjście na giganty. Zajebiście, mordo. Mm, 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 upstack? A Jezu, nie wcisnąłem C. Żeby kasta anulować. A, tak to jest, jak próbujesz coś z gówna ulepić w tej gierce, <laughs> jest jak jest. Nie chcę mi się już lepić z tego gówna. Nie chce mi się lepić z gówna. <laughs> Już.
Mhm. D J ma teraz więcej punktów niż ja. Nie, mniej dalej, ale... A, G G T F P. Jezus Maja, ja już bym leciał na biom i tak, trzynaście białych misiów i do przodu. No ja single build na jednym duelu. <laughs> Mhm. Ja cię kręcę. A, zepsułeś się? Nie no, no ja tripla na dwóch. <laughs> Pewnie jeszcze crack hackiem dostał lepszy rozwój niż ja. Oh man. Oh man.